Zapraszam Was na moją przygodę z Rometem Ogarem dwieście pięć. Jak byłem dzieckiem, to sobie obiecałem, że jak dorosnę, to będę jeździł jak ci motocykliści. Wiatr będzie hulał w moich włosach. W wieku dziesięciu lat nauczyłem się jeździć właśnie na tym polskim komunistycznym pojeździe. Przedstawiam Wam mój pierwszy i jedyny silnikowy jednoślad. Nazwałem go Szakal. Dlaczego? Dowiecie się z filmu. Jak po wielu przeżytych zimach spełniłem moje chłopięce marzenie, posłuchajcie.
Takie motorki, ponieważ jak już tutaj Piotr opowiadał, to jest sentyment do naszego dzieciństwa. Mój brat miał identyczny motor. Mam starszego brata o jedenaście lat. I, i to był taki właśnie pierwszy motorower, na którym się nauczyłem jeździć. I jak wsiadłem na ten motorower jako taki dziesięciolatek, to sobie pomarzyłem, jak fajnie by było gdzieś pojechać daleko w świat takim, takim motorowerem.
Realizacja marzeń z dzieciństwa okazała się bardzo brutalna.
Awaria. <laughs> Nie, chyba kolejna.
No, setna dzisiaj.
Po przejechaniu małego odcinka ogar zawiódł. Udałem się do człowieka o złotych rękach, który potrafi naprawić dosłownie wszystko.
Nie ma iskry.
Kablu? Właśnie. Czekaj, czekaj.
Dobra. Już?
Teraz jest, jak cholera, nie?
Już może wyrzucić papierosa.
No bo to są skrętki, no.
No, wiem, wiem. Świat więcej się spalił.
O kurde, idzie.
Niekiedy stare świece, nie, są lepsze niż te kurwa nasze nowe. Wtedy może.
Ogar odpalił, ale zniechęcony licznymi naprawami schowałem maszynę na kilka lat w garażu. Przyszło lato dwa tysiące dwudziestego drugiego. Zobaczcie, co się wydarzyło. Jak miło się znowu po latach spotkać z moim przyjacielem. Ostatni raz go widziałem, jak byliśmy na wyjeździe. Gdzie by pojechaliśmy?
No chyba do Kołobrzegu.
Prawie dojechaliśmy do Kołobrzegu z takim starym ogarem, który ma, raczej komarem, który ma sześćdziesiąt lat przeszło. Tomek bardzo dobrze jechał na tym komarze, tak? Dobrze ci się jechało, tak?
Bardzo dobrze.
Tylko był tam mały problem, mała awaria, ale jakoś to naprawiliśmy i ten.
Na przejażdżkę postanowiliśmy zabrać dwa polskie stare motorowery.
Maszyna z lat osiemdziesiątych. Widziałeś takie na ulicy? Albo widujesz, albo spotykasz?
Nigdy nie spotkałem takiego ogara.
Jak je spotkałeś? Przecież
Chociaż kiedyś w lesie spotkałem pomarańczowego, tak.
takiego samego, tak? A co on robił w lesie?
Głównie stał, ale był ładny.
Ale na, na grzyby przyjechali, czy na co?
Stali w lesie. Leśni ludzie.
A, mieszkali i takim jeździli. Myślisz, że to odpali? Sprawdzimy?
Myślę, że jeden raz odpali, ten jak daleko nas zawiezie.
Trzeba zrobić mieszankę.
Ile tego oleju tam lejesz, panie kochany?
No tak, ile tam było w instrukcji.
Na oko.
A,
W instrukcji było na oko. Na pięć litrów na oko oleju. Tak, i na tej piątce chcemy jechać.
no tak to. No wiesz, że piątka dzisiaj, przy dzisiejszych cenach paliwa to jest to niemały pieniądz.
Szybko wytyczy. No nie małe, ale to jak nie wrócimy z jeziora, będziemy pchali, będzie taniej to się okaże.
Niemały pieniądz. Nie wiem, czy dojdziemy na to jezioro.
Leci. Złotówka, druga, trzecia, czwarta, dwudziesta.
Oprócz ogara zabieramy też komara.
Oj, uwaga, uwaga, kręcisz? Dobra, ty z...
Skądś go kojarzę.
No znasz ten sprzęt. Trzeba zobaczyć, czy trzyma paliwo. Chyba paliwo jest, bo aż tutaj wylatuje. Ale czy jest napompowany? Pójdę po pompkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No starszy, nie? Chyba. Tomek tak dawał czadu dwa lata temu. Kraniczek. Pompujemy paliwko. Jedni mówili, że źle go odpalamy, że to trzeba tak podobno. A czy... No dlaczego jest? Dlaczego jest tak nie... O tak. Odpali.
A co, że na siedząco, tak?
Komar na przygodę gotowy. Teraz trzeba odpalić ogara.
Pierwsza awaria.
Niestety ogar zawiódł. O pomoc poprosiliśmy sąsiada mechanika.
Nawet nie zdążył wyjechać i kurde się, się popsuło.
Dzień dobry.
Sąsiad musiał przyjść, ogarnie i na pewno odpali teraz i pojedzie. Doświecić ci? Ona jest źle wyregulowana, ta linka.
Sąsiad stwierdził, że musi go zabrać na warsztat.
No i poszło.
Idzie w stronę zachodzącego słońca.
I tak minął dzień.
A my pójdziemy się napić.
Nie udało się dzisiaj. Próbowaliśmy.
Było obficie.
Nie poddajemy się tak łatwo. Opracowaliśmy plan, co robimy dalej. Posłuchajcie.
Tutaj nad jezioro Jarosławieckie.
A skąd?
Jarosław.
Puszczykówka. Gdzieś stąd. O, stąd.
I pokaż teraz państwu.
Stąd jedziemy aż tutaj.
Wow! Wow!
Bardzo daleko. Komarem to nie jest łatwo.
Plan jest prosty. Jedziemy nad jezioro. Komar jest jednoosobowy, więc oprócz motoroweru zabieramy też rower. Tomek będzie jechał rowerem, a ja komarem. Dzisiaj już chyba nic gorszego nie może nam się przytrafić, więc pełni optymizmu startujemy. Wśród przechodniów nasze maszyny budzą podziw lub zazdrość. Tym razem podróż się udała. Dojechaliśmy tam, gdzie chcieliśmy jechać. Ani rower, ani komar nie zawiódł. Minął rok. Znów nastało lato. Ruszamy z Muzeum Arkadego Fiedlera. Piękną, piękną podróż do lasu. Ale nie zupełnie do lasu, tylko będziemy jechać takimi drogami, gdzie można jeździć tymi, tymi sprzętami, żeby nie psuć tego spokoju w tym lesie.
Polnymi, no tymi oczywiście kro krosowymi sprzętami, tak.
Dokładnie. <laughs> Te sprzęty, jak dobrze Tomek wiesz, nie są bardzo awaryjne. Nieraz mieliśmy takie różne przygody.
Tak. No, istnieje ryzyko, że mamy w planie wielką podróż, która może się skończyć tuż za bramą.
Komarka nakręć, a nie mnie.
Tym razem za bardzo skuteczną naprawę ogara i serwis komara wielkie ukłony dla Darka. Wracamy do naszej podróży.
O.
Myślicie, że się uda bez awarii? Nawet sobie nie wyobrażacie, jaki jestem szczęśliwy, że ogar nie zawiódł na początku, odpalił i jeszcze nadal jedzie. Pierwsze dziesięć kilometrów przejechaliśmy gładko. Zatrzymaliśmy się w wiejskim sklepie. Pod sklepem zebrali się miłośnicy polskiej motoryzacji. No bo teraz już sentyment, kiedyś to na złom wywalali.
No, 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 no.
Pozbywali się tego, a teraz już jest...
No takie coś, że kurczę, się chce jechać, nie?
No,
Zaraz się wszyscy pewno patrzą, a nie wiecie, nie? No to, no.
no każdy teraz zatrzy- zatrzymuje i każdy ma jakieś wspomnienia.
Młodzi to tam nie wiedzą niektórzy, nie?
Młodzi nie, ale, ale każdy, to każdy wie.
No ale starsi to się na pewno oglądają, nie? To taki inny gaźnik jest.
A właśnie musiałem wyjść zobaczyć.
Taki inny gaźnik jest, nie jest taki prosty.
To jest, to jest taki włoski gaźnik, bo tamten się tak kurczę coś tam przeciekał i coś.
No, to nie jest od tego co był. A to ma wyłączanie złe, że wyciąga fajkę?
Nie, tu, tu.
No tu fajka by wyleciała, czy jest fajka?
Nie, nie, to jest ona tak włożona.
Aha.
No i dlatego ona tak, bo jest taka inna fajka po prostu.
Ale kolory, kolor nieoryginalny, nie? Bo ten, tak?
Oryginał to jest. To jest oryginał.
Taki był kolor?
No, to jest ten, nawet, nawet aż odpala tak. To jest jeszcze z komuny farba taka gruba.
Bo ja miałem, ale to taki seledyn był Rometa miałem.
Ja miałem zielonego.
Ja miałem trzybiegówkę.
A dwójka ci nie wyskakiwała przy nim?
No tam właśnie przy tych trzybie, trzybiegowych ta skrzynia była, stale się psuła.
No.
Ale to wiesz, to, to młody gówniarz, to zrywy się robiło i kurde, no, no tak było, nie?
No tak było i się wariowało.
I się, i się koło,
Wstawałeś i
I, aha, i, i dwa dni trzeba było naprawiać.
i przy takim też mogłeś koło przypomnieć,
kurde, a później no, więcej naprawiałeś niż jeździłeś.
I dwie godziny się jeździło, nie?
nie?
I, i
No.
No.
to, no to my robimy to samo teraz. To z sentymentu tak się wybraliśmy.
No.
Siedzenie też oryginalne, widzisz, kurwa.
A ten jeszcze, kurczę, lepszy.
Siedzenie kupio, kupione, no. No to jest sześćdziesiąty ósmy rok.
No te kapy, wszystko w spoku jest.
No, ten, no to, to jest mój rocznik.
Który?
<laughs>
To jest mój rocznik ten.
No to jest jego rocznik.
Równolatek.
Super, panowie, bardzo fajne, bardzo fajne hobby.
Bagażnik też oryginalny, wszystko.
Kosztowne, ale fajne. Daje satysfakcję.
Dobra, na razie panowie.
Dzięki.
No, na razie, dzięki.
Jeździłem parę lat, tym jeździłem. Takim rometem, tylko trzybiegowym.
No to przygód było. Ja, ja...
Oj, było, było. No zobacz, jak ta pamięć ludzka jest, kurczę, jednak zawodna. No nie pamiętam, żeby w takim kolorze były. A to który jest rocznik?
To osiem dziewięć.
osiem dziewięć, a to później, może później tak.
Może te późniejsze one
Bo ja tak miałem osiem, bo ja wiem, może cztery, osiem, osiem, trzy. To, to wtedy go kupowałem, tego mojego.
się nazywał Romet D jeden. Tak samo wyglądał, tylko miał trzy biegi i ten.
No. A to jest ogar.
A to jest Ogar dwieście pięć.
Tak, tak, no tak. I tu w ogóle te plastiki to już też co innego. I w ogóle mi się wydaje taki drobniejszy jakby był. Chociaż wtedy, teraz człowiek wyrósł, a wtedy byłem dzieciakiem, to mi się wydawało, że
Mm.
Polskie motorowery ułatwiają nawiązywać kontakt z nowo spotkanymi ludźmi. Po miłej rozmowie udaliśmy się w dalszą podróż. Ale jak to do tyłu kupić teraz? Czekaj, zaraz.
No,
Tak się rozpędziliśmy, że dojechaliśmy do Łodzi. O no.
Yo, man. Łódź.
Bardzo dumni i pełni wrażeń wracamy do domu. W tym roku podróż się udała. Wróciliśmy szczęśliwie do domu. Nie mieliśmy żadnych przygód, bo nic nam się nie popsuło.
Nie, ja miałem. Ja miałem takie przygody, że mi się rylała, rylały lusterka. Jechałem na ślepego, nie wiedziałem, co ze mną jedzie.
Ale to tam żadne przygody, tam gorzej jak, jakby ci tam wyleciał olej z tego, albo cylinder by odpadł, albo co tam jeszcze, biegi by się wyleciały i by się popsuły i by nie wchodziły, albo tłumik, i, ale nie, nic nie było.
No nie, no. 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 No.
Dzisiaj maszyny chodziły idealnie. Ja po prostu czułem, że tak jak w zegareczku szwajcarskim ten silniczek w komarku tak tu, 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 tu.
Tak, to może Szwajcar to jest.
No, proszę.
<laughs> Szwaj, Szwajcar.
A może to jest szwajcarska jakaś licencja, nie wiadomo. W każdym bądź razie maszyny, my się obawialiśmy, że nie wyjadą za bramę, a dzisiaj objechaliśmy kawał terenu, zwiedziliśmy wiochy.
No jakieś czterdzieści pięćdziesiąt kilometrów zrobiliśmy.
No, tournée takie, wsiowe tournée sobie zrobiliśmy, jak ja mówiłem wcześniej, takie Top Gun wiocha, bo, ja, bo tak się ja, ja przynajmniej tak się czułem w tym kasku i w tych okularów, okularach jak w filmie Top Gun. Ja szybowałem na komarze dzisiaj.
No, <laughs> ja na, na, na tym, na szakalcu.
Marek, na czym szybowałeś? <laughs> Na szakalu, tak?
No to nazwałem tą maszynę szakal i mówię na niego szakal, bo jest taki szybki jak szakal i, i, i głośny.
I głośny jak szakal.
Nie wiem, czy szakal jest głośny, ale, ale ten, ten jest głośny.
<laughs> Ale twój szakal jest głośny.
I co ciekawe, spotkaliśmy miłych ludzi pod sklepem, którzy nam opowiedzieli swoje historie właśnie z tymi maszynami. Przemili.
Tak, no wiadomo, w sklep na wsi to centrum, zawsze kulturalni ludzie tam się schodzą.
Centrum Kultury, tak.
Jak tylko nas zobaczyli pod sklepem, no to już były rozmowy. A ja jak byłem młody, to ale był już pan i tam i historie swoich ogarów, głównie ogarów, nie?
<laughs>
O ogarach było jednak więcej.
Tak, oho.
I historie, już bałem się, że tam jakieś historie miłosne zaraz będą, co z tym ogarem się wydarzyło, ale ja jak wsiadam na tego komara i jadę przez ten las i wącham te spaliny zmieszane z naturą, no to naturalnie mi się po prostu taki uśmiech tutaj pojawia na twarzy, taki i tak czuję wysuszone zęby. Ja, dla mnie to jest po prostu wielka radocha, wielka frajda pojeździć sobie, polatać, przepraszam, przepraszam kochani, polatać sobie na tych komarach i szakalach. E, tylko czuję, że będę musiał dzisiaj przed kolacją e, nicią dentystyczną po, powyciągać sobie komary z zębów.
Komary zdejmować. Tyle tych komarów. Za dużo miałeś tego uśmiechu. Musisz trochę mniej się...
No właśnie.
W Polsce żyjemy, ludzie nie są tacy uśmiechnięci, a ty widzę, że już jak z tym komar, to, to wiele radości, nie?
A. Ciekawe, nie? Czy...
A ja wiem, dlaczego tak, tak się cieszyłeś.
Dlaczego?
Bo jechałeś polską maszyną.
No tak.
A teraz jak kurczę się dowiesz, że już nie produkują w Polsce, no to od razu smutek. I dlatego ci ludzie po ulicach tacy smutni chodzą.
Ja myślę, że to jest taka polska, nie polska, że to jest jednak szwajcarska licencja.
<laughs>
Ja to dzisiaj odczułem, że maszyny dawały radę.
Że tak równo chodziły te silniki.
No, no pięknie. No,
Trzeba podziękować Darkowi Sobczakowi, mechanikowi z Rogalinka, który jest pasjonatem, jest polonistą z wykształcenia, ale jest pasjonatem naprawiania właśnie różnych maszyn.
hmm.
No i on <laughs> męczył się z tym komarkiem i z tym ogarem, tak żebyśmy mogli mieć frajdę dzisiaj.
No to, no to chwała mu, wymęczył się, ale, ale, masz, ale maszyny, maszyny chodzą dzisiaj naprawdę jak fabryczne.
Naprawdę, Darek, <laughs> serdeczne pozdrowienia.
Chociaż nie wiem, jak chodziły fabryczne, ale, ale no chodzą jak petardy, nie?
Chyba lepiej niż fabryczne, <laughs> lepiej.
To prawda, Ogar jest taką petardą, że udało mi się zauroczyć piękną dziewczynę. Mówię wam, ta polska maszyna ma moc. Ważne jest realizować marzenia z dzieciństwa. Jeżeli podobał wam się film, albo macie jakieś historie z motorowerami, to napiszcie w komentarzach. Subskrybujcie kanał, to zachęci do jeszcze większej pracy. Pozdro!